Mordo, przed obejrzeniem tego filmu chciałbym podziękować, czy do bazy stary możemy wrzucić, ponieważ znalazłem nową miejscówkę. Nie mogę wam powiedzieć za co, ale to jest pierwsza nowa seria. Widzicie ten odcinek w poniedziałek, bardzo dobrze, bo jeżeli widzieliście odcinek soboty, odcinek w sobotę w bazy, to bardzo bym chciał zaprosić na ten odcinek, ponieważ był dobry. A ten odcinek, który teraz widzicie, idziemy zwiedzać naszą starą bazę, a następny odcinek już jutro z kamerzystą. No więc lecimy z odcinkiem. A może zasubskrybuj kanał, bo mam szesnaście subów, potrzebuję dwadzieścia subów, wtedy dostaniecie jeszcze jeden film. Dobra, od, od razu szykuję sobie narzędzie na kolejny film. E, czyli łopatę tutaj gdzieś mam i kierownik, tylko nie, to jest kierownik. I łopata, tylko nie wiem, czy sąsiada, czy moja. Bo chyba sąsiada jest na dworze. Nie, so, nie, sąsiada jest w piachu. E, więc zaraz sobie pójdziemy w to miejsce. Znaczy, to teraz zaraz idę, tylko idę to wynieść tam na drugą stronę płotu. E, ponieważ była ścieżka. Ponieważ tak, była ścieżka. O, zobaczcie, pies ma teraz biały ten. I trawę tutaj wysypałem, więc myślę, że ten... I może jak możecie się zastanawiać, że zniknęły lampy, dlatego że ja tak zdecydowałem, ponieważ w tym miejscu mi nie pasowały już. I ogólnie teraz tak, jeżeli chodzi o bazę, to jest tam baza stara, ale tam coś też jest. E, więc zaraz oczywiście sobie tam pójdziemy. Zobaczyć, co to jest, no. Nie. A i chciałbym poinformować, że po pierwsze, przez ten czas, co teraz gadam, chciałbym wam powiadomić. Seria Zwierzęta, czyli najdebilniejsza seria na świecie, może wrócić, ponieważ Kicia, znana jako Kocica, znowu urodziła koty i niedługo może, może być już odcinek z tego, więc ja się wcale nie boję, że ten, jakby co, no ja po prostu wam mówię. No i zobaczcie, kogo my tu mamy. Zobaczcie, są moje koty. Moje kotki, Kicia, Kicia, Kici, Kicik. O, Kicia. Dawno jej nie było na kanale. Dobra, siedź sobie tam, tam są moje kotki. <laughs> Tylko nie wiem, kiedy będzie to. Jezus, ponieważ koty urodziła chyba gdzieś tam. E, no powiadomienia. E, a przyszła sobie teraz jej ochrony, bardzo dobrze. Mam nadzieję, że je przyjmie, bo... No, zobaczcie. Dobra, nie przejmujmy się. Bo miałem wam pokazać ogólnie to. Dobra, weźmiemy łopatę. A sobie na but nasypałem. I bierzemy sterownik.
Który jest w naszym zestawie. I idziemy sobie na bazę. Może ja to zaniosę, a później wam pokażę bazę. Wow, tę ścieżkę muszę trochę poprawić. A i tam jest koto! Tam są koty! No tak więc baza jak baza, no niestety, no baza, bazy już nie ma. Ja zobaczcie, gdzie jest rów, a gdzie jest pole. No właśnie, tu był rów. Na tej długości. Teraz go nie ma. No, ponieważ, no jak już jest. E, zostało to niestety zagrobione. A baza mówiłem, że była skopana. I sam ją musiałem zasypać. Kazali mi, więc niestety sam zasypałem bazę. Jest trochę miękko. Uff, ale naprawdę dziwnie to wygląda, bo tutaj jest taki pusty teren, a tu obok jest coś nowego, ale zaraz wam powiem co. Ponieważ teraz tak, tu jest stara baza. Wiecie? Tu będzie nowe stanowiska obrony, tam będzie jedno, drugie, gdzieś trzecie, czwarte, piąte, a będzie szóste. Będzie tylko sześć stanowisk i może któreś powstanie w tym miejscu. Nie, może tak będzie, ale po prostu po, po bazie już nic nie zostało. Tak naprawdę jest to taka mała dziurka. Dlatego odcinki, kwaran-, odcinki z kwarantanny poja-, e, są na zapas, nie? No i... E, a tu idziemy sobie po nowej, mega nowej bazie, e, którą wykopałem sobie wczoraj. No i zobaczcie, ona wygląda sobie tak. Przechodzimy tutaj przez ścieżki. No i kot nam nasrał. E, tu się wykopał nam kret. Zdarza się. E, no i od razu pół, e, pół te, tej ścieżki jest zniszczonej. E, dlatego, że to nie moja wina po prostu, co się tutaj odwala. E, zaraz się zobaczymy. Ponieważ tak. O, pierwsze, pierwsze stanowisko będzie gdzieś tu przykryte trawą. Kolejne mm, będzie tutaj, dzisiaj będę robił. I ścieżkę też przedłużę. Więc to się zgadza. No i tutaj ścieżka, tutaj takie rowy. A tutaj jedna z dziur. No i to tyle, co mogę powiedzieć o bazie. To tyle na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Ja się teraz biorę do pracy. I z którymś tam odcinku zobaczymy. Siema.